Okej. Będziemy teraz do schodów dochodzić, to ja idę bliżej.
No właśnie, chyba pamiętam, że schody.
Tak, i są schody, uwaga.
Tak. No, mam już je.
No, pan to już tak. I koniec schodów. Dobra, i idziemy na wprost.
Krzysztof jest, ja mam takie poczucie, ekspertem od dostępności przestrzeni dla osób z niepełnosprawnością wzroku i słuchu. Studia podyplomowe też w tym kierunku skończył i pracę chyba podyplomową też, prawda? Na, w tym w Bydgoszczy na studiach o tym pisał i też bardzo często szkoli, konsultuje tego typu projekty.
Mhm.
Jest z Katowic i zna tą przestrzeń.
I jestem ciekawa, bo właśnie tu za niedługo będą te stoły piknikowe i ciekawe, czy pan na nie trafi.
Mhm.
Akurat tutaj w środek, o, właśnie przeszliśmy koło jednego.
Po lewej stronie minęliśmy stół.
O.
Aha. On jest... Oła.
Drewniany, uwaga.
Największym problemem dla osób na przykład poruszających się przy pomocy wózków, czy prowadzących wózki dziecięce, bo to o, o takich ludziach też pamiętać powinniśmy, to jest y, często zawężanie chodników albo y, to, że przestrzeń tych chodników jest niejednolita. To, co mamy pod nogami, jest niejednolite. Y, też to, co mamy pod nogami, y, sugeruje zupełnie coś innego niż jest w rzeczywistości.
Ładnie.
Jest dokładnie, dobra.
To on jest ten. I takich stołów tu jest y, parę. One są, y, jedne są pojedynczo ustawione, a jedne, a, jedne są pojedynczo ustawione, a część jest taka, że jest jeden obok drugiego, że tworzą taki długi, długą linię, nie?
Mhm. Drugiego. Mhm. Tak, tak, tak.
No.
I to są te, które postawione zostały po prostu.
Tak, tak.
Mhm.
Natomiast no, ten środek tutaj jest, jest pusty, tak.
I przepusty.
I on jest dosyć szeroki.
Jeżeli chodzi o dostępność wokół Rawy, ja w tej chwili się tam przeszedłem kawałeczek i naprawdę jest to robione z głową. A na ile możecie ingerować w podłoże?
Na razie nie ingerujemy, no bo nie mamy na to środków, natomiast w planach jakichś założeń.
Tak, tak, ale jakbyście w tym prototypowaniu nawet opisać to tylko, nie?
No, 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 o.
Jakieś propozycje, nie?
No to jeżeli pan ma jakąś propozycję rozwiązania, to proszę.
Nie, ja sobie tak wymyśliłem, że albo zrobić linię po prostu prowadzącą i zrobić jakiś regulamin użytkowania tego placu, że ta, tej, tej linii nie zastawiamy jak on, i, i tyle. Ustawiajcie sobie stoły jak chcecie, gdzie chcecie, ale to tej...
Ale żeby zostawić określone przejście.
Tak. I określone linie po prostu, płytki i, i tyle.
Okej.
To chyba by było najprościej, tak mi się wydaje. Z jednej strony powstały nowe obiekty małej architektury, donice, które upiększają ten teren.
I, i jest fajnie. Z drugiej strony nie zaburza to y, przestrzeni w sensie dostępnościowym.
Drogę do, e, do rektoratu, drogę do W N S-u i dać jasną linię, która przeprowadzi przez plac.
Przeprowadzi przez plac i, i zakaz ustawienia.
Ja, ja myślę, że takie założenia, bo, bo
Mamy chodniki, na których nie ma barier. Na chodnik y, można wejść. Ja, osoba niewidoma, czuje, że wchodzę na chodnik i to mi sugeruje, że tu jest dla ciebie droga i na tej drodze nie ma samochodów, czyli na tym chodniku nie ma słupów, nie ma jakichś wiszących nisko gałęzi. Osoba na wózku, no tutaj bym jednak, tam trwa remont, więc na pewno jeszcze będzie wjazd na ten chodnik, yy, idąc po prawej stronie tej, tej, tej byłej ulicy yy, i, i tam wjazd na chodnik na pewno będzie zrobiony. Yy, więc osoba na wózku też się dostaje na taki chodnik i bez barier się po prostu przemieszcza. Pierwszą, i tylko pierwszą na przykład ławę zrobić, żeby jedna ława nie była połączona z tym stołem i wtedy taka ława będzie na stałe przyczepiona i miała podłokietniki, żeby też ci ludzie, co potrzebują, sobie, żeby jedna ława nie była mobilna i wtedy nie musi być tego połączenia.
I, I jeszcze jest takie coś, że jest dostawienie do wózka
Mhm.
Tak.
inwalidzkiego. E, się robi wtedy, wiesz, że możesz podjechać, bo tutaj też nie ma możliwości wózka.
No, no, no.
I, i wiesz, i wtedy robisz na przykład kilka takich, które są...
chociaż wiesz co, tutaj Karol podjeżdżał i on sobie tutaj z boku stawał.
E, no, ale, ale to jest za niskie wcięcie.
Mhm.
To jest forma współpracy, taki model, który w metropolii powstał i on zakłada mm, współpracę urzędników gmin metropolitalnych y, przy określonych problemach, tak żeby tych urzędników pomiędzy sobą sieciować.
Ja w ogóle się nie spodziewałam. I teraz tak, tu są donice, to jest to, o czym ci mówiłam, tu są donice.
Ale dobrze, bo laską natrafiasz. Nie nadziewasz się pot, tylko spokój.
To teoretycznie siedzi i w praktyce służy jako siedzisko.
Dobrze. A, to bardzo często się gdzieś na świecie spotyka. Ja lubię takie akurat siedziska.
Czy ty masz jakieś dobre metody na to, żeby e, oznakowywać e, w sposób, wiesz, dostępny roboty budowlane? Bo na razie tu jest tak, że jest jakby taki płotek, że nie ma szans, że na nie wpadniesz, ale znowu jest problem, jak ludzi przeprowadzić, nie?
To znaczy, wiesz co, roboty budowlane to kolorystycznie, czyli musi być taśma, yy, żółto bądź biało-czerwona.
Płotek. Słabo widoczny, nie?
Teraz pytanie, czy dałby pan radę z tego wstać sensownie, nie?
Znaczy ja tak, nie? Bo ja nie mam problemów ruchowych.
No.
No ale znowu masz to. Zobacz, to ci robi za, za... Tu jest, widzisz, druga
No.
A, i to no, bo podeprzeć.
ten i to robi za coś, czym się, wiesz. Ale można na przykład tu zrobić... Nie, to jest według mnie spoko, że to robi za pod ten, tylko że nie robi za oparcie.
Jest myślenie o wszystkim, o wszystkich użytkownikach tego miejsca. Rzeka, mia-, rzeki są przywracane miastom i fajnie, że ta rzeka też miastu, mieszkańcom jest przywracana. To jest proces, bo ta, ta rzeka była zaniedbana przez lata, lata czy dziesiątki lat i to będzie proces i nie z dnia na dzień się wszystko wydarzy, ale fajnie, że to się darzy.
wydarza i że przy tej rekultywacji, przy tej zmianie jednak myśli się też o, tych, o tej dostępności, mimo że przepisy tego do końca nie wymagają, tylko jeżeli mamy coś z, z pieniędzy Unii Europejskiej realizowane, no to powinno być dostępne, ewentualnie z pieniędzy publicznych, ale też nie do końca to tak jest, ale nie, nie wdawajmy się w to. Natomiast fajnie, że o tym się myśli.